Coraz wyższa temperatura za oknem skłania nas do ściągania kolejnych warstw ubrań. Aby nasze ciało jak najlepiej prezentowało się w promieniach słonecznych, musimy je odpowiednio przygotować. W tym odcinku Souvre Review pokażę Wam, jak powinniśmy zadbać o nasze nogi. Piękne, długie i zgrabne nogi to marzenie każdej kobiety. Wiele musimy zrobić, żeby taki efekt uzyskać i utrzymać. Trochę przy tym oszukujemy szpilkami, ale działa, więc nie będziemy zmieniać strategii. Do pełni szczęścia brakuje tylko nieskazitelnej gładkości, którą otrzymujemy dzięki depilacji. Depilatorem, golarką czy na przykład woskiem. To techniki, po które sięgamy najczęściej, są najłatwiej dostępne i przynoszą oczekiwany efekt. Krótszy lub dłuższy, ale w każdym z tych przypadków podrażniając naszą skórę. Są jednak sztuczki, które pomogą nam przynieść ukojenie, zmniejszyć uczucie dyskomfortu i zniwelować zaczerwienienia. Na początek, aby wyciszyć skórę, należy spłukać ją letnią lub nawet chłodną wodą i zmyć pozostałości po depilacji. Następnie na wilgotną skórę nałożę żel do mycia twarzy. Depantenol i aloes złagodzą zaczerwienienia, wzmocnią ją, przywrócą komfort i zdrowy koloryt. Kolagen naturalny Silver głęboko nawilży i zwiąże wodę, by przyniosła długotrwałe nawilżenie. Zadba o wygląd skóry i zadziała rewitalizująco, dodatkowo wyrówna koloryt i przygotuje ją przed letnimi kąpielami słonecznymi. Aby uniknąć uczucia ściągnięcia, zabieg pielęgnacyjny nóg zakończę wmasowaniem balsamu do ciała na piszczelach, a serum wyszczuplające rozprowadzę na udach. Taka pielęgnacja po depilacji sprawi, że nasza skóra poczuje ukojenie i niesamowite odżywienie. W ten sposób przygotujemy ją również przed nadchodzącym słońcem i pierwszymi dawkami pięknej opalenizny.